Witajcie w następnej Ale degustacji. Tym razem e, piwo z, z Aldika. Tym razem jest to podróbka Birra Moretti i nazywa się Birra Mapelli. Jak widzicie, bardzo podobna charakterystyka, prawie identyczna czcionka. To samo czerwono-zielone, e, e, kolor, ta sama zielono-czerwona kolorystyka. Oczywiście troszkę musi się różnić, ale e, to nic. Kapsel złoty z takimi naszkicowanymi szyszkami em, chmielowymi i liściami. To wszystko. E, z tyłu praktycznie nic nie pisze. Premium Lager, cztery przecinek sześć procent alkoholu. Wyprodukowano dla Aldika. Nawet nie piszę przez kogo, ale jest to Carlsberg Italia. Oczywiście. Dobrze. To przejdźmy do piwa. Piana się zrobiła bardzo duża przy nalewaniu, ale z góry lałem. Teraz jak widzicie już zdążyła opaść. No ile? Dwie, trzy minuty trwały zdjęcia. Kolor złoty, klarowny. Duża piana biała. No okej, teraz się trochę większych tych pęcherzyków zrobiło. Jak widzicie, pozostało nawet trochę suchej piany na, na szkle. Aromat, no czuć trochę dwutlenku węgla, ale raczej taki słodowy, z odrobiną takich cytrynowych, może trawy cytrynowej akcentów. No i to wszystko. E, nie ma jakiejś chmielowości, e, oprócz tej trawy cytrynowej, bo podejrzewam, że to jest z chmielu, ale no nie ma. Nie ma nic innego oprócz tej, tej słodowości. I ogólnie aromat jest dosyć e, niewielki.
No, no okej, no jest ta trawa cytrynowa, jakoś to, jakoś to yy, pachnie, jest okej, nie? Dobra, przejdźmy do smaku. Nasycenie niskie. Chyba, chyba cały gaz poszedł w pianę. E, słodowość, ale nie za, nie za, za duża. Zęby nie bolą. E, co poza tym raczej pełne. No i tak to, to takie słodowe jest. Może troszkę tych akcentów takich e, kwaskowych, cytrynowych. E, to wszystko. Goryczka minimalna, lekko ziołowa. To wszystko. Nie ma jakiegoś takiego fajnego akcentu porywającego, e, takiego energetycznego, powiedzmy, który by, o tak, chcę jeszcze się napić, jest bardzo fajne. Jest pijalne, ale wydaje mi się, że jest za spokojne. Nawet ta, ta praktyczny brak tej, tego nagazowania powoduje, że ono jest pijalne, owszem, ale nie ma takiego akcentu poruszającego. E, także za spokojne, za bardzo ugrzecznione, wydaje mi się. Ale przynajmniej e, nie ma jakichś ogromnych wad. A tylko tyle, że jest takie lekko nudne. Nawet jak na lager. Przynajmniej nie jest wodniste, także pod tym względem jest ok. Jest pijalne, owszem. Także jeżeli plan-, planujecie na przykład duże, e, dużego grilla, e, coś na świeżym powietrzu robicie, macie troszkę przyjaciół zapro-, zaproszonych, czy coś takiego, czy przyjdą, no to mi się wydaje, że to jest e, ok opcja. E, Piwo nie jest zbyt drogie e, w Aldim, chyba funt dwadzieścia dziewięć czy coś takiego kosztuje. Także nie jest tak źle. E, co prawda ten ichniejszy niemiecki lager, Rheinbacher chyba, jest jeszcze tańszy. A może teraz już nie jest. W każdym razie no, te piwa są w bardzo podobnej cenie, także e, wybierajcie to, co bardziej Wam pasuje, <clears throat> prawda? Ale jest jakaś opcja. E, na pewno jest tańsze od oryginalnego Birra Moretti, ale wydaje mi się, że mu nie dorasta. Znaczy, <clears throat> e, niestety, nie dorasta do pięt. Także e, dąży w tym kierunku, ale niestety nie. Ja mi się wydaje, że Birra Moretti jest nieco lepsze, e, jak na Korpolager. Także No, ojejku, no, no. Sami wiecie, jak kupujecie tanie piwo, to ono nie będzie hiper super, nie? Ono może być akceptowalne i jak na cenę fajne, ale żeby tak wybijało z butów, to raczej nie, prawda? No i to jest takie lekko nudne piwo z Aldika. Ale nie powiedziałbym, że jest bardzo złe. Ale powiedziałbym, że jest nudne. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. Nie opuśćcie żadnej nowej degustacji. A także wasze zdrowie. Chin chin.